Jak zablokować dostęp do edytora rejestru systemu? Klikam prawym przyciskiem na start, wybieram uruchom i wpisuję polecenie gpedit.msc i wciskam OK. Dalej w konfiguracji użytkownika, szablony administracyjne, system i tutaj w dół zapobiegaj dostępowi do narzędzi edycji rejestru. Klikam, zaznaczam włączone, zastosuj. No i spróbujmy sobie uruchomić edytor rejestru regedit.exe. Edycja rejestru została wyłączona przez administratora sieci. Mam nadzieję, że poradnik jest przydatny. Proszę zostaw komentarz, zasubskrybuj mój kanał i dziękuję za oglądanie.